To dzisiejsza Ewangelia zapraszamy na rozważanie. Niech się nie tworzy serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca Mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę odezwał się do niego Tomasz Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę odpowiedział mu Jezus Ja jestem drogą i prawdą i życiem nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już go znacie i zobaczyliście rzekł do niego Filip. Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z Wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz: Pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które Wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie wierzycie, przynajmniej ze względu na same dzieła, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większych od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Chryste Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża, Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Panami, Módl się za nami, matko Chrystusowa, módl się za nami, matko kościoła, módl się za nami, matko łaski Bożej, módl się za nami, matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalaona, módl się za nami. Matko najczystsza, mówię się za nami. Matko dziewicza, módł się za nami. Matko, Matko nie naruszona, się za nami. Matko Najbliższa, Módl się za nami Matko przedziwna, Módl się za nami. Matko dobrej rady Módl się za nami Matko stworzyciela Módl się za nami. Matko zbawiciela, módl się za nami. Matko Panno rozdrobna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno sławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, Módl się za nami, panno wierna, módl się za nami, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolicą mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku chwały Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, Mów się za nami, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami, domie jest złoty, módl się za nami, Arko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. W wiernych. Módl się za nami, królowo aniołów, módl się za nami, królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami, królowo, świętych, za nami. królowo bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, Królowo w niebo wzięta, Módl się za nami, Królowo przystańca świętego, Módl się za nami, Królowo rodzin, Módl się za nami, Królowo pokoju, Módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który władzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boże Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługą Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. – Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.